Dobrze, jeszcze raz witam wszystkich. Reprezentuję InPay S A. Pomagamy przedsiębiorcom dokonywać, przyjmować płatności w cyfrowej walucie. Na dzień dzisiejszy to może się wydawać zupełnie zbędna usługa w świecie albo w kraju, w którym wszyscy mamy dostęp do usług bankowych, kart kredytowych, blików i całej maści różnych usług finansowych. Natomiast my staramy się patrzeć naprzód, na, na lata do przodu, kiedy rzeczywiście wykorzystanie cyfrowych walut będzie miało kolosalne znaczenie. I to już dzisiaj widzimy na, na podstawie doświadczeń wielu krajów na całym świecie, które przechodzą albo przez swego rodzaju kryzysy walutowe, albo kryzysy bankowej płynności i inne problemy związane z bezpośrednio i pośrednio z walutami i emisją pieniądza. I na, na początek, zanim przejdę dalej, chciałem zrobić krótką ankietę. Kto z Państwa nie miał nigdy praktycznego doświadczenia z Bitcoinem? Nie przesyłał, nie otrzymywał żadnej transakcji? Ręka do góry, proszę. Okej, mamy kilka osób i teraz jeszcze drugie pytanie, dosyć też kontrowersyjne. Kto z Państwa uważa, że Bitcoin jest chwilową modą, jest zupełnie zbędną technologią, która jest jakimś swego rodzaju wynaturzeniem? Czy mamy na sali takie osoby, które uważają, że jest to <laughs> technologia, która nie będzie miała żadnego wpływu na nas? Okej, no myślę, że to dosyć dużo mówi. I jesteśmy tutaj, jest parę osób, które nie miało nigdy z tym do czynienia, ale jeżeli mówimy o Bitcoinie, zawsze warto mówić pod względem praktycznym. Co to, co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza to, że każdy z nas, praktycznie każdy na tej sali posiada już smartfona. Może być tak naprawdę swoim własnym bankiem. Każdy z nas może sobie zainstalować jeden z wielu dostępnych portfeli, które można zainstalować na, na dowolnym smartfonie i bez konieczności chodzenia ze swoimi dokumentami do, do banku, podawania wszystkich swoich danych osobowych, możemy posiadać dosłownie bank, który pozwala nam na wysłanie transakcji w dowolne miejsce na świecie, do dowolnego miejsca, gdzie ktoś może mieć dostęp do internetu. W dzisiejszych czasach to oznacza dwie rzeczy. To oznacza, że Bitcoin i w ogóle kryptowaluty świadczą swego rodzaju usługę dla ludzi, którzy w jakiś stopniu są wykluczeni z istniejącego systemu finansowego, nie mają dostępu do bankowości lub wręcz chcą z drugiej strony, wręcz po przeciwnej stronie, ci, którzy chcą chronić swój kapitał, ci, którzy, dla których sto tysięcy euro e, ubezpieczenia e, konta bankowego to jest za mało. I e, dla, jak jest to technologia, która jest to bardzo, można by powiedzieć, elastyczna. Do tego stopnia, że nawet na takiej kartce papieru, czy powiedzmy na tego typu urządzeniu możemy przechowywać klucze, które pozwalają nam na dokonywanie transakcji międzynarodowych, a także transfer dużych ilości pieniędzy praktycznie bez możliwości cenzury i w większości przypadków w sposób całkowicie anonimowy. I dążę do takiego, do takiej kwestii, że mówi się o bitcoinie, o kryptowalutach jako technologii, która jest apolityczna. A ja wręcz twierdzę odwrotnie, jest, ta technologia kryptowalutowa jest bardzo polityczna, bo tak jak dzisiaj sobie wszyscy zadajemy pytania dotyczące kwestii fundamentalnych, na przykład co to znaczy życie, gdzie się zaczyna życie, to w ogóle nie zadajemy sobie pytań fundamentalnych na temat tego, czym jest pieniądz i w jaki sposób jest kreowany w dzisiejszych w dzisiejszym świecie. I większość osób, które dość wcześnie zainteresowały się tematem bitcoina, kryptowalut, wychodziły z pewnego założenia, że sposób, w jaki w dzisiejszych czasach kreowany jest pieniądz, jest, jest to sposób, który jest anachroniczny i, i błędny w swoim założeniu. Oczywiście, jeżeli mam pytanie, jeżeli mamy tutaj przedstawiciela na przykład banku centralnego, pytanie, czy mamy przedstawiciela banku? Nie mamy. I to, to jest właśnie powinna być osoba, która powinna być na tych konsultacjach razem z nami. I tak jak nasz bank centralny, powiedzmy Polski Bank Centralny, jeszcze zachowuje się w sposób racjonalny i nie jest jednym z tych, powiedzmy paradoksalnie na, nasz kraj, który wyda, wydawałby się miejscem, które nie jest stabilne finansowo, to nasz kraj, nasz bank centralny postępuje na tyle racjonalnie, że nie popełnia takich błędów jak niektóre banki centralne na świecie, które robią takie, powiedzmy, przez niektórych uważane za szalone rzeczy, jak ujemne stopy procentowe, czy odkup aktywów na giełdzie. Jeżeli sobie popatrzymy na przykład na Bank Japonii, który posiada większość akcji, które są notowane na, na japońskiej giełdzie, to mamy do czynienia z bardzo chorobliwą sytuacją. I tutaj to jest właśnie ta motywacja, która stanowiła jakby punkt zaczepienia w dużej części entuzjastów kryptowalut. Właśnie kwestia tego, kwestia fundamentalna dotycząca emisji pieniądza. I jesteśmy dzisiaj w Sejmie i ja mam, to jest świetna okazja, żeby właśnie o tym mówić, bo to jest kwestia fundamentalna i dla, jakie to ma znaczenie dla, dla Polski, dla, dla władz, w ogóle dla całego świata. Bo Bitcoin jest technologią, która ma znaczenie globalne. To nie jest tylko i wyłącznie jakaś tam technologia, która może zastąpić, nie wiem, karty kredytowe.
To jest technologia, która ma znaczenie pod względem budowy ogromnej sieci zaufania na skalę globalną, bo do dnia dzisiejszego to było praktycznie niemożliwe. Jeżeli mamy do czynienia na świecie z, ze stu pięćdziesięcioma krajami, czy nawet czy dużą grupą interesariuszy, którzy mają zupełnie sprzeczne interesy bardzo często, to uzyskanie konsensusu, na przykład finansowego, albo uzyskanie konsensusu pod względem praw własności do, nie wiem, nieruchomości, czy czego, no, czy na przykład ustalenia daty wystąpienia jakiegoś zdarzenia, ma ogromne znaczenie. I z punktu widzenia, powiedzmy, lokalnego, dla, dla lokalnej gospodarki nie ma to większego, tak naprawdę istnienie bitcoina nie ma większego znaczenia. Natomiast ma, za-, ma to znaczenie w sensie globalnym. I y, dla nas, y, powiedzmy, nie ma, my, my nie, nie czujemy się dotknięci przez y, złą politykę monetarną, czy w, powiedzmy nie odczuwamy jeszcze skutków y, zadłużenia, y, czy, czy innych, czy innej, powiedzmy, nie wiem, jakiejś złej polityki gospodarczej. Natomiast w takich krajach jak Wenezuela, Argentyna, Ukraina, to są rzeczywiste problemy, gdzie ludzie borykają się na co dzień z szalejącą inflacją. Ja też jeszcze jestem, urodziłem się w takich latach, że pamiętam, kiedy jeszcze dokonywałem płatności banknotem o nominale w milion złotych. I w, dzisiaj sobie nie zadajemy tego pytania, czy, czy przypadkiem nie te oszczędności, które trzymamy na naszych rachunkach bankowych, czy one rzeczywiście są bezpieczne pod dwoma względami. Pierwszy, pierwszy wzgląd to jest to, czy rzeczywiście w momencie, kiedy bank będzie osiągnie jakiś kryzys płynności, czy rzeczywiście otrzymamy swoje środki. I rzeczywiście prawdopodobnie do tych stu tysięcy euro, czy jakiejś tam kwoty możemy być, czuć się bezpieczni, że bankowy fundusz gwarancyjny te środki zabezpiecza. Natomiast czy jesteśmy bezpieczni pod względem na przykład inflacji? I tutaj to już jest bardziej skomplikowane pytanie. O ile złotówka jest właśnie dosyć, wydaje się, stabilną walutą, tak inne obywatele innych krajów już nie mają takiego poczucia. I jeżeli powiedzmy mieszkaniec Wenezueli widzi, że jego boliwar traci z dnia na dzień na wartości, to on szuka alternatywy. I w takich krajach właśnie Ameryka Południowa, czy nawet w krajach, w których typu Indie, które są gigantycznym rynkiem dla adopcji bitcoina i co już widać w faktycznych statystykach. To są miejsca, gdzie ludzie nie mają normalnie dostępu do zwykłej bankowości elektronicznej i to one będą motorem napędzania tej technologii na całym świecie. I biorąc pod uwagę to, że każdy kraj ma tutaj jakiś własny interes i każdy kraj jest na jakimś innym poziomie rozwoju czy powiedzmy kryzysu gospodarczego, to Bitcoin staje się tutaj paradoksalnie takim miejscem, w, w którym taką bezpieczną przystanią. I wydawałoby się, pierwsze skojarzenie, jakie ktokolwiek ma z Bitcoinem, że jest to coś, co, czego cena zmienia się bardzo gwałtownie, coś, co ma, jest najgorszą możliwą inwestycją albo najgorszą możliwą lokatą kapitału, a w praktyce okazuje się zupełnie co innego. Bo w, powiedzmy, ja mam tutaj w ręku sztabkę złota, jedna uncja sztabki złota i ona dos-, dość dobrze przechowuje wartość. Przez, przez te lata, które ja posiadam tą sztabkę złota, ona wręcz, powiedzmy, czy zyskała na wartości, czy utrzymała swoją wartość. I tutaj to też jest właśnie kwestia fundamentalna. Tylko problem, problem z tą sztabką złota jest taki, bo historycznie, czy powiedzmy, jeśli chodzi o przekonanie, jakieś tam postrzeganie wartości takiej sztabki złota, wszyscy jesteśmy przekonani co do tego, że, że to posiada jakąś wartość. Natomiast ma jedną fundamentalną wadę. Bardzo ciężko to przesłać przez internet. Jest to szalenie trudne zadanie, a tak samo, i tak samo trudnym zadaniem jest przejście z taką sztabką złota przez bramkę na lotnisku. Natomiast Bitcoin tych granic nie ma, nie odczuwa tych granic i to też z punktu widzenia państwa, organów państwowych, to jest rzecz, którą, nad którą warto się zastanowić, bo jeżeli mamy do czynienia z krajami, które wprowadzają um, politykę kontroli przepływu kapitału, co w, co w sytuacjach kryzysowych jest nagminną polityką. W tym momencie osoba, która posługuje się cyfrową walutą, taki problem w ogóle jej nie dotyczy. I to jest, to jest jakby kolejna wartość, która jest ukryta w tej technologii, która jest na tę chwilę po prostu niedoceniana. I w, idąc, idąc dalej, w, do, doszliśmy do takiego punktu, gdzie bardzo dużo osób uznało, że ta sieć Bitcoin stanowi pewną właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, sieć zaufania. Sieć zaufania, która bez względu na to, w jakim jestem kraju, w jakim jestem regionie geograficznym, czy, czy jakie mam przekonania, jestem, mam, jestem przekonany, że ta transakcja, którą ja wyślę do tej sieci, ona rzeczywiście tam będzie i ona będzie zaakceptowana przez, globalnie przez ludzi na całym świecie. I to ma ogromne konsekwencje. Ogromne konsekwencje takie, że wraz z tą transakcją my nie tylko możemy przekazać informacje typowo finansowe, My zazwyczaj dodatkowo przekazujemy jeszcze informacje, które mogą poświadczyć o tym, że coś się zadziało. Możemy poświadczyć, że na przykład jakieś dzieło cyfrowe należy do nas. Możemy poświadczyć, że dany dokument cyfrowy faktycznie na daną chwilę miał taką postać. I z punktu widzenia właśnie prawa międzynarodowego, rozliczeń międzynarodowych, jakichś rekoncyliacji konfliktów dotyczących tego, co faktycznie miało miejsce, ta technologia, powiedzmy łańcucha bloków Bitcoina, ma ogromne zastosowanie. I trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To nie jest jakby cecha typowo zero-jedynkowa, że albo mamy taką właśnie niezaprzeczalność tej informacji, która jest zawarta, albo ją mamy. To jest problem jakościowy. I nawet, nawet w takiej ogromnej sieci zaufania, jaką jest Bitcoin, ta niezaprzeczalność tej informacji, która jest tam przechowywana, nie jest zagwarantowana w sposób również niezaprzeczalny. Jeżeli tutaj kolega pokazywał te wszystkie kopalnie, które zajmują się potwierdzaniem transakcji, to one są do pewnego stopnia właśnie odpowiedzialne za to, żeby tak, taka sytuacja rzeczywiście miała miejsce. I jest to najlepsze, co dotychczas udało się nam uzyskać globalnie. Po prostu nie ma dotychczas lepszego rozwiązania. I ta decentralizacja, to, że te kopalnie znajdują się w wielu krajach, w wielu miejscach geograficznych i robione jest to przez wielu różnych ludzi, powoduje to, że rzeczywiście można po- pokładać w to zaufanie. Natomiast większość z Państwa albo część z Państwa nie, po, nie pokładałaby w ogóle nadal zaufania w informacji, która jest przechowywana na blockchainie. Dodam jeszcze do tego, co, co jeszcze może namieszać ostro w głowach, to to, że wizja tej niezaprzeczalności, tego, że powiedzmy coś, co nazywa się blockchain, posiada te cechy, o których teraz mówię, spowodowało to, że jest wiele firm, instytucji na świecie, które próbuje przypisać te cechy rozwiązaniom, które tych cech w ogóle nie mają. I próbuje się na dzień dzisiejszy nazywać słowem blockchain zwykłe rozproszone bazy danych, jakieś scentralizowane rozwiązania, które nie są w stanie na dłuższą metę takiej niezaprzeczalności zagwarantować. I na to też staram się wszystkich i, i tutaj zgromadzonych, i ci, których oglądają nas w internecie, na to uczulić szczególną uwagę, żeby uważać na to, co nazywamy blockchainem, co nazywamy globalną siecią zaufania.
I e, więc na, na dzień dzisiejszy właśnie stara się blockchain, postrzega się jako taki, ten właśnie mówimy o tym hypie, że wszędzie ma być zastosowany blockchain. I to jest próba, traktuje się blockchain jako taki młotek i wszystko traktuje się w tej chwili jako gwóźdź. I niestety blockchain do, do wszystkiego się nie nadaje. I w, trzeba to też w sposób racjonalny podejść do tego tematu i rzeczywiście zauważyć, gdzie to ma znaczenie. Natomiast, natomiast jeżeli mówimy tutaj o polityce i polityce monetarnej, to ja mogę na dzień dzisiejszy wyjść za heretyka i szaleńca, twierdząc, że nasz bank centralny powinien posiadać rezerwy walutowe w cyfrowych walutach. Na dzień dzisiejszy mo-, może rzeczywiście to brzmieć w, w sposób szalony, ale w, prędzej czy później to nie będzie kwestia chcenia lub niechcenia, to będzie po prostu nie będzie wyboru. I czym prędzej się dojdzie do takiej refleksji, tym lepiej dla, dla Polski, dla naszego banku centralnego. To samo dotyczy kwestii właśnie tego, co kolega przed chwilą pokazał, tych urządzeń miningowych. Mamy do czynienia na świecie z trendem, w którym, tak jak było widać, ten biznes się szalenie profesjonalizuje i w dużej mierze zależy od cen energii. I tutaj bardzo szybko pojawia się skojarzenie, że jest to biznes, który jest bardzo silnie powiązany z produkcją energii. I, i to też ma znaczenie strategiczne dla, jeżeli powiedzmy, nie wiem, kraj czy, czy powiedzmy państwo zamierza korzystać z dobrodziejstw, jakie dzieja, daje taka globalna sieć zaufania, powinno też uczestniczyć w budowie tej sieci zaufania. I z tym, z tym Państwa zostawię, z, z taką myślą do, odnośnie tego, jakie konsekwencje pod względem i energetycznym, i finansowym, i pod względem polityki monetarnej będzie miał blockchain i, i bitcoin w nadchodzących latach. Także dziękuję. I chętnie odpowiem na pytania później.